Witam na kanale Moc Drewna. Ja nazywam się Mariusz Paluszek i dzisiaj chcę Wam pokazać fajną piłę dla cieśli, dla osób, które chcą budować dom szkieletowy. Jest to standardowa piła, którą zobaczycie na wszystkich budowach norweskich. Na takich piłach właśnie docina się konstrukcje. Są to piły, które możemy spakować do samochodu, do normalnego busa, nawet małego one wchodzą. Jest po prostu do rozbierania. Można na niej ciąć bardzo długie rzeczy, można ciąć płyty i wszystko można robić samemu, w ogóle nie potrzeba dwóch osób do tego. Piła jest bardzo, bardzo fajna, no niestety nie można jej kupić w Polsce, tak naprawdę jest tylko na rynku norweskim dostępna. Jest dosyć droga, jak na polskie warunki trzeba się liczyć z wydatkiem około 20 tysięcy złotych, ale ja Wam pokażę po prostu prostą piłę, bo jest bardzo prosta, jej konstrukcja się nie zmienia od 20-30 lat. Ja w Polsce posiadam model z roku 86 bodajże tej samej piły. To poza paroma elementami, które są dodatkami tak naprawdę fizycznie dużo się nie zmieniło, mechanicznie się dużo nie zmieniło, także te piły po prostu przez lata są tylko udoskonalane jakimiś tam detalami, reszta jest bardzo fajna. Zobaczcie, mamy tutaj główną część tej piły, tak, czyli ona się tutaj składa z dwóch części, ona jest tutaj dzielona, tu możemy wziąć za rączki i możemy tą piłę przenieść. Te dwa stoły są odpinane, dół, ten taki koziołek, na którym stoi, też jest tylko luźny, tak naprawdę to na nim stoi. Tutaj mamy bardzo łatwą możliwość zmieniania szerokości. Mierzymy sobie tutaj do piły. Jest tutaj podziałka oczywiście. Ta piła nie jest wcale stara, ona tutaj nie wiem czy dwa lata ma. I tutaj sobie możemy po prostu łatwo zmierzyć. Potrzebujemy uciąć coś na 25 cm, blokujemy i jest ok, możemy ciąć. Fajnym sposobem jest to, że możemy ciąć wzdłużnie, tak jak jest teraz piła ustawiona, a po zwolnieniu blokady możemy obrócić piłę i możemy ciąć w poprzek. Tak samo możemy przeciągać. Do tego ustawiamy sobie grubość, wysokość cięcia, tak? Możemy zblokować na centymetr, na dwa, na maksymalnie tnie 9 cm. Najczęściej konstrukcję się tnie w ten sposób. Ustawiamy sobie w tym miejscu, kładziemy element i docinamy. Przesuwamy i docinamy. Także jest to bardzo proste, bardzo szybkie. Mało tego, żeby było lepiej widać, pokażę na wzdłużnym cięciu. Blokując sobie piłę na stałe, mamy możliwość jeszcze zmiany jej kąta i możemy na przykład ciąć wzdłużnie do 45 stopni. To samo dotyczy, jeżeli sobie też różną wysokość możemy w tym zakresie ustawiać, ale to samo dotyczy na przykład cięcia poprzecznego, szczególnie ścianki kolankowe, ścianki szczytowe, gdy musimy w słupkach zaciąć kąt, to tak samo zblokowałem sobie, momencik, już teraz mi się tu obróciło, o tak. Też możemy ciąć pod kątem do 45 stopni, wzdłużnie, poprzecznie, tak naprawdę. Wszystko jest do ustawiania w 5 sekund. Już mamy kąt prosty, już tniemy, już może i tutaj też. Samą tarczę też możemy ustawiać pod różnymi kątami. Tutaj jest podziałka. Mamy blokadę oczywiście na 90 stopni, na 45 stopni nie ma blokady, ok, ale możemy tutaj zblokować sobie. I tutaj mamy pokrętło, którym blokujemy i teraz będziemy ciąć. Ustawiamy sobie tak i możemy ciąć. Oczywiście dodatkami są wszystkiego rodzaju ograniczniki. W ten sposób całą szynę możemy też przesuwać. Tu mamy rolki, które to wszystko ułatwiają. Druga strona też jest na rolkach. W bardziej wypasionych modelach, bo jeszcze są bardziej wypasione, można sobie domówić tutaj aluminiową szynę, prowadnicę. Tu mamy taki dodatek właśnie, gdy... O, jest troszeczkę za ciasno. O, zblokował się. Jeżeli tniemy szerokie rzeczy, tak? Jeżeli tniemy tutaj płyty, żeby nam się już tutaj oparło, wierzcie mi, że płytę OSB, płytę każdą wielkości OSB 2,40 na 1,20 m samemu można na tej pile ciąć w każdy sposób. Nie potrzeba drugiej osoby do trzymania, żeby coś nie upadło. Można wszystko sobie, jeżeli ktoś oczywiście ogarnie temat piły, to jest bardzo prosto na niej pracować.
Te wszystkie elementy są do ustawiania do wysokości, jeżeli pracujecie na nierównym terenie. Jest możliwość, że i ten stojak, i ten na końcu, wszystko możemy ustawiać do wysokości, dlatego ta piła idealnie nadaje się na budowy. Do tego może pracować w największym deszczu, nic się nie dzieje. My w Norwegii cały czas pracujemy w paskudnych warunkach pogodowych, ciągle pada, te piły stoją latami na podwórku i nic im nie ma, poza tym, że farba od nich odpada, ale ogólnie elementy oczywiście aluminiowe nie rdzewieją. Resztę podzespołów, silniki żadnych problemów nie mają. Pokażę Wam tutaj, mam tutaj dwie, trzy piły stoją podobne, które już mają z 10, 15, 20 lat niektóre. Na niektórych jest chyba rok napisany. Zaraz Wam pokażę i pokażę Wam, jak na niej pracować, bo będziemy dzisiaj troszeczkę tutaj ciąć. A tutaj piły, które już mają swoje lata, już swoje kilkanaście budów przeżyły. Jak widzicie, są złożone w elementach, przygotowane na rozpoczęcie kolejnych projektów. Mamy ich kilkanaście, czasami na jednej budowie potrafią być dwa. Jak widzicie, zajmują mało miejsca, tak naprawdę na palecie się zmieści, także bez problemu do busa możemy dać. A więc teraz pokażę Wam, jak na tej pile pracować. Dotknę parę elementów i Wam pokażę. Oczywiście BHP.
A więc tak, cięcie poprzeczne, żaden problem. Chcielibyśmy teraz sobie zaciąć krokwie. Ustawiamy na przykład, nie wiem jaki kąt sobie ustawimy. Coś w granicach 30 stopni. Proszę bardzo. To samo dotyczy cięć wzdłużnych, nie ma żadnego problemu. Teraz zobaczymy, jak to wyszło.
A więc dzisiaj był krótki filmik o ciekawej pile, którą chciałbym, żeby była dostępna w Polsce. No niestety może się ktoś podejmie produkcji takich pił, będą ogólnie dostępne. Na razie trzeba sprowadzać. Jak widzicie, piła jest super, fajnie się na niej pracuje, efektywność pracy jest dobra. Ogólnie filmik oczywiście jest skierowany dla firm. Jak łatwy sposób narzędziami można poprawić efektywność pracy, szybkość budowy. To dotyczy tak naprawdę wszystkich narzędzi, ponieważ wiemy, że ogólne przeświadczenie, że Polacy są nieefektywni w pracy, tak? Tylko że na Zachodzie mają bardzo dobre narzędzia, bardzo przemyślane w wielu aspektach, nie tylko te piły, to samo dotyczy specjalnych podnośników do płyt gipsowych, no mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy jest skierowanych na poprawę efektywności pracy. Także tutaj nie opłaca się, żeby na przykład dwóch ludzi coś niosło, lepiej wziąć jednego człowieka i dać mu po prostu, kupić mu wózek na przykład, żeby to przewozić. Tak? W Polsce jeszcze cena pracy jest na tyle niska, że opłaca się nawet 5 ludzi nająć, żeby to wykonywało tą samą pracę, co tu wykonuje dwóch. No i niestety dlatego nam brakuje tych narzędzi, a jeżeli już są, no niestety często są to narzędzia z zachodu, które mają taką samą cenę jak na zachodzie i są niekonkurencyjne dla nas, żeby polski przedsiębiorca po prostu mógł sobie pozwolić na niektóre rzeczy, które na pewno by mu się przydały, no ale ceny niestety są za wysokie. Także o pile na dzisiaj tyle. Jak widzicie, jestem troszeczkę w innej scenerii, bo dzisiaj kręcę pierwsze kursy dla Was od podstaw budowy domu szkieletowego. Zaczynamy od ściany, zobaczymy, jak mi się to tutaj potoczy. Na początku podejrzewam, wyjdą mi z tego 2 albo 3, może 4 kursy, które będzie można znaleźć u mnie na stronie na Facebooku. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania i komentowania. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!